Gratuluję zespołowi Siarki zwycięstwa, zdobycia trzech punktów. Cóż można powiedzieć po takim meczu? Uważam, że w pierwszej połowie byliśmy zespołem lepszym. Mieliśmy jakieś tam swoje sytuacje, może nie do końca stuprocentowe, ale przy odrobinie szczęścia lepiej dograna piłka, mogliśmy pokusić się o zdobycie e, gola. Wiedzieliśmy, że zespół Siarki bardzo dobrze gra piłką. Zresztą my też staramy się grać, że, że będzie to ciężki mecz. W drugiej połowie nie wiem, co się stało z naszymi zawodnikami. Zaczęliśmy kopać do przodu tylko na zasadzie biegnij, biegnij, kopnij, biegnij. Nie graliśmy tego, co sobie zakładaliśmy. Kolejny mecz, gdzie po stracie gola praktycznie uchodzi z nas powietrze. Zamiast konsekwentnie grać i walczyć o zdobycie wyrównującej bramki, popełniamy takie błędy w obronie, że tego nie da się skomentować. Błędy w ustawieniu, brak myślenia. Chciałbym tylko przeprosić wszystkich naszych kibiców za to, że, że tych punktów mało, mamy mało. Wiadomo, jest reorganizacja ligi i każdy punkt jest na wagę złota. Jeszcze raz gratuluję zespołowi Siarki trzech punktów.
<clears throat> Jeżeli chodzi o sam mecz, faktycznie trener ma rację. W pierwszej połowie Znicz Pruszków uniemożliwił nam swoją agresywną, wysoką grą to, co najlepiej lubimy, czyli operowanie piłką od tyłu i, i było widać, że mamy problem z konstruowaniem akcji, bo staramy się utrzymywać przy piłce i, i przez tą agresywną grę mm, gro tych podań było niecelnych, a, a i, i kilka strat, które zaliczyliśmy, spowodowały jakieś tam, może nie stuprocentowe sytuacje, ale, ale jakieś zagrożenie przed naszą bramką. Mm, powiedzieliśmy sobie w szatni, co zmieniamy, jak, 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 jak będziemy realizować zadania po przerwie i, i tu chcę pochwalić zespół, że zrealizował prawie w stu procentach, to potrafiliśmy się utrzymać w strefie środkowej, wyprowadzić groźne ataki. Myślę, że tutaj decydująca była ta bramka Tomka, dobra zmiana i, i jesteśmy zadowoleni, tym bardziej chcę to podkreślić, że mamy ogromne kłopoty. Nie jestem człowiekiem, który szukał jakichś usprawiedliwień, ale już w Elblągu na stoperze zadebiutował Stępień Konrad. Dzisiaj nie mogłem skorzystać z pięciu zawodników kluczowych i, i dla naszej drużyny. No ale trzeba sobie radzić z kłopotami. Myślę, że będziemy czekać na, na powrót po, po kontuzjach zawodników i, i, i tak jak trener powiedział, każdy punkt się tutaj liczy i, i w każdym meczu trzeba walczyć o to, aby, aby te punkty zdobywać. Myślę, że dzisiaj, szczególnie w drugiej połowie, zaprezentowaliśmy się nieźle i, i chłopakom się tu należą brawa.
Chciałem podziękować też kibicom za doping, no i dedykujemy to zwycięstwo naszemu pierwszemu kibicowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do zadawania pytań. Proszę panowie.
Panie trenerze, a propos tych kontuzji, to kiedy możemy się spodziewać tego powrotu Melona, Popieli?
Jest to, powiem, jakieś y, fatum nad nami chyba trochę wisi, bo y, Artur wstawał po interwencji, normalnie wstawał, podnosił się i źle postawił nogę i, i y, na, naciągnął mięsień. Myślę, że dwa tygodnie. Popiela jest chyba gorzej wygląda sprawa, bo jest y, uraz kręgosłupa po zdarzeniu i y, martwi mnie też y, kontuzja Tomka Persony, który wczoraj na rozruchu tak niefortunnie uderzył piłkę, że naciągnął prawdopodobnie pachwinę. Grunt, który skręcił staw skokowy w drugiej drużynie, Łękawski, który zerwał wiązadła. Niestety chłopak wychowany, chcę tu powiedzieć kilka ciepłych słów o nim, bo naprawdę z tygodnia na tydzień robił ogromne postępy i już liczyliśmy, że za chwilę nam pomoże w pierwszym zespole. Bardzo młody, ambitny chłopak, a tutaj przytrafiła się taka kontuzja w drugiej drużynie, w meczu drugiej drużyny. No i, i, i dzisiaj jeszcze Wróbel, który też nie jest w pełni sprawny, także no mamy swoje problemy, ale tak jak mówię, no musimy sobie z nimi radzić. Będziemy cierpliwie czekali, liczymy bardzo na naszego doktora, pana Harmatę i, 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 i naszego masażystę, że jak najszybciej tych kontuzjowanych zawodników doprowadzą do zdrowia.